Potrzeba drewna.
Czekamy na rozkazy.
Już nas tu nie ma. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Brak miejsca w zbrojowni.
Dokąd idziemy?
Wracamy do domu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czego? Co, tak daleko?
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam broni, ser.
Tak jest, szefie. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Co, tak daleko? Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego? Co, tak daleko?
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak jest, szefie.
A niby jak mamy tam dojść?
Co, tak daleko? Tak. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Jesteśmy atakowani.
My są pałkarze, już są martwi. Czego ci trzeba? Przecież oni są tchórzem podszyci. Potrzebujesz trochę prawdziwej
Chłopaki, rozdepczemy ich na miejscu.
Czego? Tak jest, szef. A niby jak? Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
A niby jak mamy tam dojść?
My są pałkarze. Czego ci trzeba? Ruszać się, psy. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Już są martwi.
Czego? Przecież oni są tchórzem podszyci.
Tak jest, szefie.
Chłopaki, rozdepczemy ich.
My są pałkarze. Czego ci trzeba? Ruchy, ruchy!
Wiadomość od wezyra. To nie było przepowiedziane! Nie powinienem umrzeć!
Tak jest, szefie. Czego? Nadchodzimy. Co, tak daleko? Tak jest, szefie.
Ta.
To pogrom.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
My są pałkarze. Czego ci trzeba? Co, tak daleko? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czego? Już są martwi. Tak jest, przecież oni są tchórzem podszyci.
Ta. Chłopaki,
My są pałkarze. Nawet się nie zorientują.
Czego ci trzeba?
Już są martwi. Potrzebujesz trochę prawdziwej...
Przecież oni są tchórzem.
Czego?
Chłopaki, rozdepcze.
Tak jest, szefie. Nawet się nie zorientują.
Ta.
Już są martwi. Przecież oni są tchórzem podszyci. My są pałkarze. Ruszać się, psy. Czego ci trzeba? Co, tak daleko? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego? Tak jest. Szarżowa!
Ta.
Rozumiem. My są pałkarze.
Naprzód.
Jesteśmy Czego ci trzeba?
Dorwijmy. Naprzód.
Wiadomość od Nazira.
Zwycięstwo!